Jeśli myślisz, że wiara to po prostu czekanie, aż coś spadnie z nieba, to być może właśnie dlatego twoje marzenia wciąż wydają się odległe. A co jeśli powiem ci, że prawdziwa wiara, ta, o której mówi sama Biblia, to nie czekanie, ale tworzenie. Tak, tworzenie, kształtowanie, nadawanie formy temu, co niewidzialne, aż stanie się rzeczywistością. To, czym się dziś z tobą podzielę, może na zawsze zmienić twoje postrzeganie życia, modlitwy, a nawet relacji z Bogiem. Co najważniejsze, ostatnie objawienie, które tu przedstawię, jest bez przesady najpotężniejsze ze wszystkich. Zrozumiesz, dlaczego tak wielu ludzi modli się, prosi, czeka i nigdy nie widzi rezultatów. A także odkryjesz, jak to zmienić. Ile razy wierzyłeś, że jeśli taka będzie wola Boża, to się stanie? Ile razy powtarzałeś to sobie, by pocieszyć się w obliczu zamkniętych drzwi? A co jeśli ta myśl, która wydaje się tak piękna i duchowa, jest właśnie tym, co blokuje twój cud? A co jeśli wiara według Biblii nie jest biernym oczekiwaniem, ale twórczą siłą, która przekształca rzeczywistość od wewnątrz? To, co tu przedstawiam, to nie tylko teoria ani piękne, motywacyjne hasła. To coś, co jest głęboko zakorzenione w piśmie, ale co niewielu ludzi dostrzega. Jest w wersetach, które czytamy i znamy na pamięć, ale których tak naprawdę nie stosujemy. Wiara bardziej przypomina umiejętność artysty, który maluje obraz, zanim ten zaistnieje, niż postawę widza, który tylko czeka, aż scena się rozegra. I może właśnie dlatego tak długo się modliłeś, a wciąż nie widziałeś zmian. Bo nieświadomie mogłeś pomylić wiarę z czekaniem. A kiedy mylimy wiarę z czekaniem, żyjemy życiem odkładania na później. Przekładamy to, co Bóg już uwolnił, na kiedyś, które nigdy nie nadchodzi. Chcę, żebyś przez chwilę sobie wyobraził, jakby to było, gdyby wszystko, o co się modlisz, o czym marzysz, co deklarujesz, było już dostępne teraz? Wyobraź sobie, że mógłbyś rzeczywiście dotknąć tego, co jeszcze nie istnieje, poczuć to, co się jeszcze nie zamanifestowało, żyć tym, co się jeszcze nie wydarzyło. To nie jest iluzja, to jest wiara. I właśnie tego nauczał Jezus, kiedy mówił, że o cokolwiek prosimy w modlitwie, wierząc, że już otrzymaliśmy, zostanie nam dane. Nie wierząc, że kiedyś otrzymamy. Wierząc, że to już jest nasze. Jeśli ten klucz otworzy dziś twoje serce, zdasz sobie sprawę, że twoja rola w manifestacji niemożliwego jest znacznie większa niż myślałeś.
Zrozumiesz, że Bóg już zasadził w tobie twórcze ziarno, a modlitwa bez aktywowania tego ziarna jest jak podlewanie gleby, w której nic nie zasiano, nic nie wyrośnie. Ale spokojnie, dojdziemy do tego razem. Poprowadzę cię krok po kroku, a każde objawienie będzie poszerzać twoje spojrzenie. Aż w końcu, gdy pokażę ci to ostatnie i najpotężniejsze, zrozumiesz, dlaczego jest ono w stanie przełamać lata oczekiwania i odblokować to, co wydawało się niemożliwe. A skoro towarzyszysz mi w tej podróży, zasubskrybuj kanał i zostaw polubienie. To nie tylko gest wsparcia, to sposób, by zapewnić sobie dalszy dostęp do treści, które poszerzają Twoją świadomość i łączą Cię z najgłębszymi prawdami słowa. A jeśli w głębi duszy czujesz, że nadszedł czas, by przestać tylko marzyć i zacząć naprawdę tworzyć życie, jakiego pragnie dla Ciebie Bóg, zostawiłem dla Ciebie specjalną treść w pierwszym przypiętym komentarzu. To coś, co pomoże Ci aktywować tę twórczą wiarę i zacząć widzieć realne zmiany jeszcze dzisiaj. Nie odkładaj tego na później, bo to, o czym teraz będziemy rozmawiać, może być przełomem, na który czekałeś od lat, a może nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że jest tak blisko. Zanurzmy się więc w to, co naprawdę oznacza ta wiara, która nie czeka, ale tworzy. Przede wszystkim musimy zmierzyć się z niewygodną prawdą. Wielu ludzi mówi, że ma wiarę, ale żyje tak, jakby Bóg zawsze się spóźniał. To tak, jakby obietnica była zawsze o krok dalej, nigdy w zasięgu ręki. Taki sposób myślenia tworzy wieczne oczekiwanie, wkrótce, które nigdy nie nadchodzi. To rodzaj wiary, która niczego nie porusza, niczego nie kształtuje, niczego nie zmienia. Ale Biblia nigdy nie opisywała wiary w ten sposób. List do Hebrajczyków 11:1 daje nam definicję, która, jeśli się jej przyjrzeć, jest głęboko praktyczna. Wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Czujesz ciężar tego zdania? Poręka. Dowód. To oznacza, że wiara to nie stan kto wie, może kiedyś się uda, ale przekonanie tak silne, że już działa, jakby obietnica była teraźniejszą rzeczywistością. To tak, jakby w tobie istniał już obraz, zapach, smak i uczucie tego, co jeszcze nie nadeszło. I tu dochodzimy do punktu, o którym prawie nikt nie wspomina. Kiedy Jezus mówił, jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą, albo o wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierzcie, żeście już otrzymali, mówił o stanie świadomości, a nie o biernym czekaniu.
To tak jakby powiedzieć, najpierw żyjesz tym wewnątrz, potem żyjesz tym na zewnątrz. Najpierw tworzysz wewnętrznie, a potem świat zewnętrzny się dostosowuje. Problem w tym, że nauczono nas modlić się prosząc, a potem czekać. Ale modlitwa prośby to dopiero początek. Jezus nigdy nie nakazał nam na tym poprzestać. Tworzenie, według Biblii, obejmuje wizualizację, odczuwanie, deklarowanie i życie tak, jakby to już było realne. To nie jest puste, pozytywne myślenie. To dostosowanie swojej świadomości do prawdy, którą Bóg już o tobie ogłosił. Pomyśl o Abrahamie. Bóg powiedział mu: ustanowiłem cię ojcem wielu narodów. W tamtym momencie nie miał jeszcze dzieci z Sarą, ale Bóg mówił w czasie teraźniejszym: ustanowiłem cię. Nie ustanowię cię. Abraham musiał uwierzyć w to, czego nie widział, i ustawić się w pozycji, jakby już był ojcem. Zmienił imię, zanim wziął Izaaka w ramiona, a wszyscy wokół zaczęli nazywać go ojcem mnóstwa. Na długo przed tym, jak w obozie pojawił się jakikolwiek ślad dziecka. To jest wiara, która tworzy. I tu wielu się gubi. Modlą się, ale nadal postrzegają siebie jako ofiary. Modlą się, ale wciąż mówią jak ci, którym brakuje. Modlą się, ale ich wewnętrzny obraz to wciąż obraz niedostatku, choroby, ograniczenia. Twórcza wiara zaczyna się dokładnie tam, gdzie zmienia się ten wewnętrzny obraz. To nie Bóg musi ruszyć pierwszy, to ty. Może to podważa twoje przekonania, ale posłuchaj. To, co nieustannie podtrzymujesz w sobie przy życiu, zamanifestuje się. To duchowe prawo. To jak sadzenie ziarna i codzienne podlewanie go. Słowo Boże jest doskonałym ziarnem, ale jeśli twój umysł nie tworzy żyznej gleby, ono nie wykiełkuje. Możesz słuchać kazań, czytać wersety, powtarzać zdania, ale jeśli w tobie wciąż mieszka oczekiwanie, że nic się nie zmieni, to dokładnie to zbierzesz. Jezus wyjaśnił to, przeklinając drzewo figowe. Dla ludzkiego oka nic się w tamtej chwili nie zmieniło. Ale On wiedział, że zmiana już się rozpoczęła u korzenia, w tym, co niewidzialne. Następnego dnia rezultat był widoczny dla wszystkich. Twórcza wiara jest właśnie taka. Nie musi widzieć, żeby wierzyć. Wierzy i dlatego widzi. Teraz może myślisz, ale ja już próbowałem wierzyć, a i tak się nie udało.
I tu jest objawienie, które może być punktem zwrotnym. Nie wystarczy próbować wierzyć. Twórcza wiara to nie kilkuminutowy wysiłek umysłowy, to stan bycia, to budzenie się i zasypianie z świadomością, że już posiadasz to, o co prosiłeś. To działanie, mówienie i decydowanie jak ktoś, kto już otrzymał. To nie jest udawanie, to dostosowanie się do prawdy Bożej. Kiedy modlisz się o zaopatrzenie, ale wciąż mówisz o braku, tworzysz brak. Kiedy modlisz się o zdrowie, ale utrzymujesz mentalne obrazy choroby, wzmacniasz chorobę. Kiedy prosisz o odnowienie, ale chowasz urazy i żale, blokujesz manifestację. Wiara, która tworzy, wymaga spójności między modlitwą, myślą, uczuciem i działaniem. I na początku nie jest to łatwe. To jak wiosłowanie pod prąd wszystkiego, w co dotąd wierzyłeś. Ale w miarę praktyki twój umysł zaczyna akceptować tę nową rzeczywistość jako coś naturalnego. Wtedy zmiany zaczynają dziać się niemal bez wysiłku, ponieważ twoje wnętrze jest zestrojone z tym, co Bóg już uwolnił. Dlatego nalegam, nie czekaj biernie. Twórz aktywnie. Bóg dał ci zdolność powoływania do istnienia rzeczy, których nie ma, tak jakby już były. To nie jest dar tylko dla kilku wybranych, to duchowe prawo, które każdy może zastosować. Pytanie brzmi, będziesz dalej czekać, czy zaczniesz tworzyć? A jeśli, gdy to mówię, coś w tobie zaczyna myśleć, ale nie wiem od czego zacząć, pozwól, że ci powiem. Zacznij od swojego wnętrza. Zacznij od wyobrażania sobie, odczuwania, codziennego deklarowania, że to już jest realne. A jeśli chcesz impulsu, by wprowadzić to w życie w sposób ukierunkowany, zostawiłem coś specjalnego w pierwszym przypiętym komentarzu. To nie teoria, to praktyka i pomoże ci doświadczyć tej twórczej wiary jeszcze dzisiaj. W następnym punkcie chcę ci pokazać szczegół, który zmienia wszystko. Wiara, która tworzy, nie ignoruje rzeczywistości, ale odmawia bycia przez nią ograniczaną. I właśnie tu większość ludzi sabotuje samych siebie. Rzeczywistość, którą dziś widzisz na własne oczy, może mówić nie ma mowy, ale wiara, która tworzy, patrzy na tę samą scenę i odpowiada: to jest tymczasowe, ja już znam koniec tej historii. I tu właśnie tkwi siła, która odróżnia tych, co czekają, od tych, co tworzą. Duchowy twórca nie pozwala, by uwięziły go dowody chwili obecnej. Rozumie, że wszystko, co widzialne, narodziło się z czegoś niewidzialnego.
Biblia mówi o tym wprost w liście do Hebrajczyków 11:3. Przez wiarę poznajemy, że słowem Boga światy zostały tak stworzone, iż to, co widzimy, nie powstało z rzeczy widzialnych. Oznacza to, że każda zmiana, jakiej pragniesz, zaczyna się w świecie niewidzialnym, w polu świadomości, w miejscu, do którego dostęp masz tylko ty i Bóg. To tam kształtujesz, a dopiero potem fizyczność się dostosowuje. Błędem wielu jest próba naprawiania tego, co na zewnątrz, bez zmiany tego, co wewnątrz. To jak malowanie ścian w domu o naruszonych fundamentach. Z zewnątrz wygląda lepiej, ale wciąż jest kruchy. Twórcza wiara zaczyna się u podstaw. Myśli, emocje, wewnętrzne obrazy. A gdy ten fundament jest solidny, to, co na zewnątrz, nie może się oprzeć. Spójrz, jak działał Jezus. Nie rozpaczał w obliczu niewidomego, paralityka czy umarłego. Nie patrzył na ich obecny stan jako na ostateczny. Widział rzeczywistość, która już istniała w duchu i deklarował ją z autorytetem. Kiedy powiedział do Łazarza: wyjdź na zewnątrz, to nie była próba. To był wyraz pewności. On już widział Łazarza żywego, zanim ktokolwiek inny go zobaczył. To jest wiara, która tworzy. Być może dziś patrzysz na jakiegoś Łazarza w swoim życiu, martwe marzenie, zniszczoną relację, drzwi zamknięte od lat i to, co widzisz, to zapach śmierci. Ale jeśli zaczniesz patrzeć oczami wiary i tworzyć wewnątrz tę nową rzeczywistość, zauważysz, że okoliczności zaczną się zmieniać w sposób, którego sam byś nie zaplanował. To nie znaczy, że wszystko zmieni się w kilka sekund, ale oznacza to, że zmiana zaczyna się natychmiast, tak jak w przypadku drzewa figowego. Korzeń problemu zaczyna usychać, gdy tylko twórcza wiara zostaje uwolniona. Czas manifestacji może być różny, ale ziarno jest już zasiane i żywe. I jest coś potężnego, co musisz zrozumieć. Twórcza wiara jest karmiona Słowem Bożym, ale nie tylko przez powierzchowne czytanie. To medytowanie, aż prawda wniknie tak głęboko, że stanie się niemożliwe, byś myślał inaczej. To powtarzanie, wyobrażanie sobie, deklarowanie, aż twój umysł zaakceptuje jako fakt to, czego jeszcze nie widzi. To jak grawerowanie nowej mapy wewnątrz siebie, aż podążanie tą ścieżką stanie się naturalne. To jest moment, by zdecydować, czy będziesz dalej żyć jak ktoś, kto czeka, czy jak ktoś, kto tworzy. Bo Bóg nie powołał cię, byś był zakładnikiem okoliczności. Powołał cię, byś nad nimi panował, byś odzwierciedlał obraz i podobieństwo Stwórcy.
A tworzenie nie jest czymś od nas odległym. To część tego, kim jesteśmy. I wiem, że być może w tej chwili myślisz, ale ja tak długo czekałem, tyle razy próbowałem i nic się nie zmieniło. Rozumiem. Ale pozwól, że powiem ci coś, czego być może nikt inny ci nie powiedział. Nie musisz czekać ani jednego dnia dłużej, by zacząć żyć tak, jakbyś już otrzymał. Nie potrzebujesz zewnętrznych znaków, by potwierdzić to, co Bóg już powiedział. Musisz tylko zdecydować, że uwierzysz tak, jakby to było teraz. Bo wiara, która czeka, mówi, kiedyś, jeśli Bóg zechce, to się stanie. Wiara, która tworzy, mówi, to już jest moje, bo Bóg tak powiedział i żyje zgodnie z tym. To właśnie ta postawa otwiera drzwi, przyciąga zasoby, zmienia diagnozy i przekształca historię. A gdy to wszystko przyswajasz, pamiętaj, co powiedziałem wcześniej. W pierwszym przypiętym komentarzu zostawiłem coś, co pomoże ci aktywować tę twórczą wiarę w sposób praktyczny, ukierunkowany i głęboki. To nie jest na później. To jest na teraz, byś mógł zacząć widzieć znaki już w najbliższych dniach. Teraz, gdy zrozumiałeś istotę, podsumujmy jasno. Wiara to nie jest założenie rąk i czekanie, aż Bóg zrobi wszystko. Wiara to wejście we współpracę z Nim, kształtowanie w niewidzialnym tego, co chcesz zobaczyć w widzialnym, życie tak, jakby to już było realne i nieustępowanie z tej postawy. To bycie tak przekonanym, że nawet najbardziej zniechęcające okoliczności nie są w stanie wytrącić cię z równowagi. To patrzenie na niemożliwe i nazywanie go nieuniknionym. Jeśli dziś zdecydujesz się to zastosować, nie od czasu do czasu, ale jako styl życia, zauważysz, że cuda nie będą już rzadkością. Staną się częścią twojej codzienności. Bo wiara, która tworzy, nie zależy od szczęścia, zależy od zestrojenia. A zestrojenie to coś, co wybierasz i utrzymujesz, więc dokonaj wyboru. Czekaj dalej i żyj w kiedyś. Albo zacznij tworzyć i żyj w teraz. I zanim wyjdziesz, jeśli ta treść do ciebie przemówiła, jeśli dotknęła obszarów, o których wiesz, że wymagają zmiany, zasubskrybuj kanał i zostaw polubienie teraz. W ten sposób zapewnisz sobie więcej podobnych wiadomości i będziesz nieustannie wzmacniać swoją twórczą wiarę, bo twoja nowa rzeczywistość zaczyna się dzisiaj.